Kim byli tytani? Tytani były to postacie w mitologii greckiej, bogowie z pokolenia olbrzymów, którzy żyli i władali przed bogami olimpijskimi. Byli to synowie Uranosa i Gai, czyli tytani, oraz ich córki, zwane tytanidami. Synów było sześciu, córek było sześciu. Ale trzeba pamiętać, że mieli też rodzeństwo, również dzieci Uranosa i Gai, czyli niebiańskich cyklopów i sturękich. Dzieci Uranosa i Gai było pierwszym pokoleniem tytanów. Drugim pokoleniem były po prostu ich dzieci. Pierwszym pokoleniem byli Hyperion, Japet, Kojos, Krios, Kronos, Okeanos. A pierwszym pokoleniem tytanid była Foibe, Mnemosyne, Rea, Teja, Temida, Tetyda. Drugie pokolenie to już Astraios, Pallas, Perse, Atlas, Epimeteusz, Menoitos, Prometeusz, Helios. Uranos chciał swoje dzieci, tytanów, wtrącić do Tartaru. Tak samo jak to zrobił z wcześniej wtrąconymi do Tartaru cyklopami i sturękimi. Ale jego żona Gaja nie chciała do tego dopuścić. I jednemu z tytanów, Kronosowi, wręczyła sierp, którym ten zranił Uranosa i przejął po nim władzę. Ale Kronos od swojego ojca usłyszał, że jego też z tronu zrzuci jego własny syn. I gdy tytan Kronos zasiadł na tronie, poślubił swoją siostrę Reję, postanowił, że wszystkie urodzone przez nią dzieci będzie połykał. W ten sposób połknął Hestię, Demeter, Herę, Hadesa, Posejdona, ale kiedy urodził się Zeus, to Reja podała mu zawinięty w pieluszkę kamień i w ten sposób uratowała swego syna. Zeus podstępem podał ojcu środek wymiotny i w ten sposób uwolnił swoje rodzeństwo. I wówczas doszło do walki. Zeus z pomocą innych pokonał tytanów i strącił ich do Tartaru. Ta wojna pomiędzy bogami, którzy byli olbrzymami, a bogami, którzy stali się bogami olimpijskimi, nazywana jest tytanomachią. Tutaj trzeba pamiętać, że choć patrzymy na mitologię przez pryzmat bogów olimpijskich, to okres panowania bogów tytanów też był bardzo ważny. Na przykład jeden z nich, Astraios, był bogiem światła gwiezdnego, astrologii, a jego dzieci uosabiały gwiazdy, a także bogów wiatrów, więc to też bardzo ważne postacie, postacie bardzo ważne dla wierzeń starożytnych Grecków. Oczywiście istnienie bogów, którzy zostali strąceni do Tartaru i zastąpieni przez zwycięskich bogów olimpijskich, to nie tylko taki element mitologii, ale to również obraz zmian, jakie zachodziły w wierzeniach starożytnych Greków. Kiedy to starzy bogowie odchodzili, przychodzili nowi bogowie, troszkę, można powiedzieć, bliżsi ich czasom. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.